Cześć, nazywam się Sylwia Zasada, jestem trenerem głosu i logopedą i chciałabym Cię zaprosić do obejrzenia kilku odcinków, w których będę odpowiadać na Wasze pytania dotyczące metody oddechowej Butejki. Bardzo się cieszę, że korzystacie z tych propozycji ćwiczeniowych, które w różnych poprzednich filmach się pojawiły. I super, że pytacie, kiedy coś jest niejasne albo nie wychodzi tak, jak słyszeliście, że trzeba wykonywać. Pierwsze pytanie dotyczy oddychania po prostu, wdechu i wydechu, długości wdechu i wydechu i w jaki sposób to zrobić technicznie, żeby było dobrze. Przede wszystkim, jeśli chodzi o oddychanie, to nie skupiamy się na tym, żeby technicznie było dobrze i zawiadujemy procesem oddychania z głowy, tak? Czyli koncentrujemy się na tym, żeby nabrać powietrza, żeby ono sobie wpłynęło po prostu tutaj przez klatkę piersiową do płuc, tym samym powodując ruchy mięśni oddechowych, przepony, mięśni brzucha i mięśni dolnożebrowych. I w momencie, kiedy nastąpi wdech, za chwilę potem następuje wydech. Ważne jest to, że w momencie, kiedy oddychamy, my nie zatrzymujemy tego powietrza na żadną dłuższą chwilę, tylko po prostu nabieramy lekki, powolny wdech i wykonujemy zrelaksowany wydech, a kolejny wdech pojawia się wtedy, gdy nasz organizm zasygnalizuje taką potrzebę. Pokażę, jak to wygląda. Możemy sobie kontrolować dłońmi ruch klatki piersiowej, właściwie brak ruchu klatki piersiowej i ruch brzucha podczas wdechu i wydechu. To, na czym możemy się koncentrować oddychając, to to, aby wdech trwał 4 sekundy, a wydech o 50% więcej, czyli 6 sekund. I będzie to wyglądało w ten sposób, że liczymy sobie do 4, kiedy nabieramy powietrza i do 6, kiedy to powietrze wydychamy, pamiętając o tym, że cały czas oddychamy przez nos i tylko na tym się koncentrujemy. Więc będziemy sobie liczyć wdech 2, 3, 4, wydech 3, 4, 5, 6. Wdech 2, 3, 4, wydech 2, 3, 4, 5, 6. I teraz zademonstruję, licząc sobie w głowie.
I tak mogę demonstrować jeszcze przez kilka minut, ale teraz Wy spróbujcie, koncentrując się na tym, aby Wasze mięśnie oddechowe zsynchronizowały się z procesem wdechu i wydechu, żeby oddech był naturalny, a nie wymuszony w sposób taki napięciowy, czyli jeżeli mówimy o oddechu głębokim, to nie nabieramy w ten sposób powietrza, natomiast koncentrujemy się na tym, żeby to powietrze wędrowało do brzucha. Pooddychajcie, zobaczcie, co Wam to przyniesie, zobaczcie, czy jesteście w stanie wykonać lekki, delikatny, ale głęboki wdech i zrelaksowany wydech i w jaki sposób to wpłynie na Wasz organizm. Potem zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Dziękuję. Sylwia Zasada, trener głosu i logopeda.